Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski, za twoim narodem, złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski, za twoim narodem, złączy się z narodem.
Dzisiaj, kiedy z wielkim przejęciem staję przed Wami, pragnę podzielić się refleksją z okazji sto piątej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. To dla mnie ogromny zaszczyt móc przemówić w imieniu uczniów Polskiej Szkoły S E N, gdzie polska tożsamość łączy nas w jedną wspólnotę. W słowach Józefa Piłsudskiego, które stają się dla nas przewodnikiem przez dzieje naszego narodu, odnajdujemy nie tylko apel do bohaterstwa, ale także wezwanie do pielęgnowania tego, co najważniejsze w naszej kulturze. Obywatele, naród polski musi być wolny. Niech żyje wolna Polska. Te słowa to nie tylko historia, to dziedzictwo, które dzisiaj pragniemy kontynuować. Jako uczniowie naszej szkoły mamy zaszczyt reprezentować polską młodzież w Irlandii. Choć oddaleni od ojczyzny, serca nasze biją z dumą i miłością do Polski. Dzisiaj, w rocznicę odzyskania niepodległości, chciałabym wyrazić naszą wdzięczność dla tych, którzy poświęcili życie za naszą wolność. Zachęcam nas wszystkich, abyśmy nie tylko pamiętali o bohaterach przeszłości, ale także stawali się bohaterami teraźniejszości. Niech nasze serca biją zawsze polskim rytmem, niezależnie od tego, gdzie się znajdujemy. Niech ta rocznica będzie dla nas inspiracją do pielęgnowania języka, tradycji i wartości, które tworzą naszą tożsamość. Wszystkim nauczycielom dziękuję za trud w przekazywaniu wiedzy, a uczniom za pasję w odkrywaniu historii naszego kraju. Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, Kiedy my żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, sztandą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Da nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania, Pączek z nim za morze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Już nam ojciec do swej baśni mówi zapłakany. Słuchaj jedno ponoć gaśnik i ją flaga. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.
Po hymnie.